Piłkarze łódzko-mazowieckiej trzeciej ligi rozegrali ostatnią kolejkę sezonu dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Na zakończenie rozgrywek Legionovia zmierzyła się na wyjeździe z Hutnikiem Warszawa. Drużyna Marka Papszuna już przed tygodniem zapewniła sobie trzecie miejsce, ale dla gospodarzy był to niezwykle ważny mecz. Hutnik musiał zremisować, aby zapewnić sobie utrzymanie i nie liczyć na korzystne wyniki na innych boiskach.
Odnowy biologicznej
Już tradycyjnie piłkarzy wychodzących na płytę stadionu przy ulicy Marymonckiej powitał hymn Hutnika. Stawka meczu chyba sparaliżowała ekipę gospodarzy, bo w pierwszej połowie zdecydowanie lepsi byli goście.
czternastą Maleszczyk, piątą Jasiński, jedenastą Janusiński.
Legionovia grała szybko i widowiskowo. Już w dziesiątej minucie Łukasz Barankiewicz był bliski zdobycia pierwszej bramki, ale piłka po jego główce trafiła w poprzeczkę. Chwilę później Witkowski ponownie był w opałach, tym razem po uderzeniu Karola Ziąbskiego. Doskonałej okazji do zdobycia bramki nie wykorzystał również Paweł Tomczyk. W trzydziestej drugiej minucie groźnie z rzutu wolnego strzelał Karol Ziąbski.
Z Wartą jeden jeden.
Pięć minut później było już jeden do zera, a strzelcem bramki dającej Legionowi prowadzenie był Marcin Rawski. Więcej bramek w pierwszej połowie nie padło i gospodarze mogą mówić o wielkim szczęściu, że po czterdziestu pięciu minutach wynik spotkania był wciąż otwarty.
Pan Bóg nam zamknął drzwi, ale otworzył nam okno. Tu im powiedziałem, wy nie chcecie wygrać. Jeżeli nie chcecie wygrać, idźcie się myć i idziemy do domu. Szkoda czasu.
Gospodarze nie poszli się myć i po przerwie zademonstrowali znacznie lepszą grę. Niesprzyjające wieści z innych boisk i widmo spadku do czwartej ligi podziałały na piłkarzy Hutnika mobilizująco. Już w pięćdziesiątej trzeciej minucie w polu bramkowym Legionovii największym sprytem wykazał się najlepszy strzelec łódzko-mazowieckiej trzeciej ligi Szymon Lewicki, który zdobył piętnastą bramkę w sezonie. Cztery minuty później Lewicki zmarnował znakomitą okazję do zdobycia drugiego gola. Gospodarze nadal atakowali, ale marnowali kolejne okazje. Wynik meczu nie zmienił się. Hutnik zremisował jeden do jednego z Legionowią, a to oznaczało, że klub z Bielan uratował się przed spadkiem.
Scenariusz myśmy sobie napisali sami, sami na własne żądanie, nie wykorzystując kilkunastu sytuacji w meczach wstecznych. No i to był mecz o życie. Albo spadek, albo się utrzymujemy. No na szczęście udało mi się jeszcze ich zmotywować, jakoś tak nastawić psychicznie, że dopóki piłka w grze, to jeszcze mamy szansę. No i udało się.
Trener Legionovii był zadowolony z gry swojego zespołu tylko w pierwszej połowie.
Tak, no gra nam siadła zdecydowanie, ale tutaj przyczyną główną to była utrata bramki na jeden jeden i wtedy Hutnik uwierzył, że może tego meczu nie przegrać, bo w pierwszej połowie wydawało się, że całkowicie ich zdominowaliśmy i tak jak pan powiedział, kwestia czasu to następne bramki. No ale to, co mówiłem zawodnikom w szatni, że fajne czterdzieści pięć minut, to nie znaczy, że, że druga połowa ma wyglądać identycznie.
Legionovia zakończyła sezon dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście na wysokim trzecim miejscu. Do czwartej ligi spadły Narew Ostrołęka, Warta Sieradz i Włókniarz Zelów. Drużyna Legionovii będzie miała teraz tygodniową przerwę. Zawodnicy spotkają się jedenastego czerwca na treningu w Nowym Dworze Mazowieckim, gdzie będą ćwiczyć przez dwa tygodnie. Trener Marek Papszun wciąż jeszcze nie podpisał z Legionovią umowy na następny sezon.
Jeszcze umowa moja się nie skończyła, także, także ja jeszcze pracuję do końca czerwca. No wszystko jest na dobrej drodze. Rozmawiamy tutaj z działaczami, jakieś plany snujemy. No zobaczymy, jeszcze nic konkretów nie ma, także czas najbliższe dni myślę, że pokażą, bo wszyscy chcielibyśmy wiedzieć, co dalej będziemy robić.
Nie jest tajemnicą, że dobra praca Marka Papszuna została dostrzeżona przez działaczy innych mazowieckich klubów i szkoleniowiec Legionovii otrzymał kilka interesujących propozycji pracy.